Dzień dobry kochani, witam w nowym filmie. Zapraszam Was na reading vloga. Zaczynamy od pokrzywy, czyli od ziółek i od uzupełniania reading journala. Dzisiaj jest, słuchajcie, wtorek, jakiś taki bardzo ciężki dzień i potrzebuję się oderwać. Przysiądę sobie do zrobienia strony tytułowej na luty, także zapraszam, róbcie sobie jakieś kawki albo herbatki, weźcie coś do jedzenia, bo trochę tu posiedzimy. Tak jak widzieliście, zrobiłam sobie pierwszą stronę lutego, ale chyba więcej już dzisiaj nie będę robić, bo rozbolała mnie głowa. Myślę, że to dzisiaj od pracy przy komputerze czuję po prostu, jak mi promieniuje ten ból od oczu, więc myślę, że nie będę się jakoś bardzo przeciągać. Pójdę sobie zrobić kąpiel i może poczytam w kąpieli. W ogóle to muszę Wam opowiedzieć o książce, którą dzisiaj skończyłam na treningu. Dzisiaj robiłam cardio i na rowerku skończyłam Balladę o nieszczęśliwej miłości. Po prostu zniszczyła mnie ta książka. Mam po niej takiego kaca, że nie mam ochoty sięgnąć po kolejną książkę, jakąkolwiek, już szczególnie po kolejną część, a równocześnie jestem ciekawa, jak to się dalej potoczy. Nie jest to zakończenie, którego ja bym sobie życzyła, ale książka jest zdecydowanie ciekawa, wciągająca, także bardzo ją polecam. Dalsze losy Ewangeliny i Jaxa. Ewangelina, słuchajcie, walczy z klątwą, którą chce pokonać, chce wrócić do swojego męża, a została nałożona na nich klątwa. Podejrzewa, że Jax maczał w tym palce. Czy Jax jest dobrym czy złym charakterem, no to musicie się sami przekonać, sięgając po tą książkę, nie będę Wam spoilerować. W każdym razie ja się nie spodziewałam takiego zakończenia i <laughs> powiem Wam, że no jestem trochę zła. Nie będę Wam za dużo mówić, po prostu jestem zła. Na pewno teraz nie będę sięgać po żadną książkę fantasy, bo jakoś tak na razie nie, ale pewnie za kilka dni to przetrawię i wypożyczę kolejną z biblioteki. I słuchajcie, dzisiaj chyba do kąpieli wezmę sobie Mię Sheridan. Tak jak widzieliście, wpadłam po prostu w wir jej książek. Mam jeszcze właśnie tą z biblioteki do przeczytania, More Than Words. Z tą pisarką jestem prawie pewna, że ten kac po prostu mi przejdzie. Mamy tutaj historię Cullena i Jessie. Cullen to jest genialny kompozytor u szczytu swojej sławy i spotyka Jessie w jednej z knajp, ona jest kelnerką. Okazuje się, że mają wspólnie jakąś razem historię, ale on w pewnym momencie zniknął z jej życia. Ja w ogóle bardzo lubię to w książkach Mii, że ona opiera te relacje na tym, że one nie wzięły się z powietrza, tylko mają jakiś tam fundament. Myślę, że... O, i pierwszy raz, słuchajcie, mam niezalaminowany egzemplarz z biblioteki, zazwyczaj są laminowane. Chyba najpierw sobie zrobię jakąś kolację, a potem skoczę do wanny. Dzień dobry kochani, mamy już kolejny dzień, wieczór, tak jak widzicie, zapaliłam sobie lampkę, usadowiłam się w miejscu, w którym zazwyczaj czytam i chciałam Wam trochę powiedzieć o tej książce. Wczoraj się do niej przykleiłam i przeczytałam jakieś 80 czy 90 stron. Jeszcze przysiadłam się do niej dzisiaj na siłowni. Jestem na 122 stronie. Jessie i Cullen znali się, jak byli dziećmi, a potem nagle Cullen wyjechał bez słowa. W zasadzie zaraz po tym, jak oni mieli swój pierwszy pocałunek. No i on, słuchajcie, wyjeżdża bez słowa zaraz po tym incydencie i ona zachodzi w głowę albo co ona zrobiła i czy on się zjawi. Przychodzi na ich miejsce spotkań, ale on się oczywiście nie zjawia. No i potem, słuchajcie, spotykają się w knajpie we Francji. Jessie zawsze marzyła, żeby wyjechać do Francji i zrobić tam karierę. Pojechała spełniać swoje marzenia i zaczęła od bycia kelnerką, <laughs> żeby sobie, słuchajcie, trochę zaoszczędzić. W restauracji spotyka Cullena, który właśnie teraz jest już sławnym kompozytorem, jednak jest nieszczęśliwy. Kolejny to jest taki bohater, który jest dla mnie chodzącym red flagiem. Więc zobaczymy, jak się to potoczy. Oni się znowu spotykają, ich ścieżki się krzyżują. Spotykają się też w Dolinie Loary, gdzie Jessie prowadzi badania nad pewnym tekstem, Bo udaje się znaleźć pracę jako asystentka pewnego profesora. Badają jakieś tam starofrancuskie teksty. Lądują w Dolinie Loary na zamku. Okazuje się, że Cullen przyjeżdża tam na wakacje. Jakie jest prawdopodobieństwo, słuchajcie, w prawdziwym życiu, żeby się to stało? Pewnie małe. <laughs> Historia naprawdę wciąga. Na razie nie ma tutaj jakichś wątków miłosnych, a jestem już w jednej, no tak myślę, czwartej. Oni jeszcze są na stopie przyjacielskiej, więc ciekawa jestem, jak się to rozwinie. Zrobiłam sobie swoje ziółka w takim przepięknym kubeczku w serduszka. Zasiadam z kubkiem gorącego naparu. Zaraz sobie włączam też jakąś muzyczkę. Mam, słuchajcie, tutaj towarzyszkę. Chrapie. Ona się zawsze tak śmiesznie układa, słuchajcie, na tych poduszkach. Zobaczcie. Zobaczcie na to. Wyciągnęła sobie łapkę. O tu. Tak właśnie będę czytać. Witam się z Wami, mamy sobotę, godzina 20 i słuchajcie, ostatnie dnie czytałam sobie trochę tak na raty i głównie przed snem. Przychodzę do Was z tą książką, którą już kończę i w zasadzie zostało mi jakieś niecałe 50 stron. Powiem Wam, że wkurza mnie ten główny bohater, wkurza mnie. Jest tutaj jedna też taka sprawa, jedna tajemnica, którą on ukrywa, która według mnie jest trochę naciągana. Kurczę, jest to kolejna książka mi, która nie w 100% mi odpowiada. Jestem ciekawa, jak to się skończy, ale myślę, że jednak zakończenie jakoś drastycznie nie zmieni mojej opinii. Czyta się to bardzo szybko. Zaraz się przysiądę i pewnie skończę tą książkę. Zaczęłam też Rebecca Ross, Rzeka Zaklęta i to jest opowieść, słuchajcie, o Jacku, który wraca na wyspę, wraca, z tego co pamiętam, chyba ze studiów. James od 10 długich lat nie postawił stopy na wyspie Cadence, studiował i tworzył muzykę na kontynencie, także na razie jestem na etapie, że on właśnie wraca, dostał jakieś wezwanie. Tutaj jest napisane, że małe dziewczynki zaczynają znikać z wyspy, mężczyzna odpowiada na wezwanie przywódcy klanu i wraca, by razem z Adairą, swoją nemezis i odwieczną rywalką z dzieciństwa szukać zaginionych, czyli podobny chyba motyw jak w Divine Rivals. On i ona, dwie przeciwne strony barykady, jakiś wspólny interes. Jestem bardzo ciekawa. To jest, słuchajcie, romantasy. Przede wszystkim przepiękne wydanie. Bardzo mi się podoba ta grafika. I na razie przeczytałam 23 strony, także to jest dopiero początek, ale przychodzę do Was z czymś więcej. Przychodzę do Was z takim mini haulem. Właśnie wróciliśmy ze Świata Książki. Byliśmy dzisiaj na urodzinach i po urodzinach, słuchajcie, pojechaliśmy sobie wykorzystać bon 20 zł, który mieliśmy przy okazji ostatnich zakupów. Tylko że on obowiązywał na książki nieprzecenione. Także kupiłam 3 książki i mniej więcej każda z nich wyniosła mnie po jakieś 35 zł z tej promocji, więc myślę, że nie jest źle. Pierwsza książka to książka która uśmiechała się do mnie już od jakiegoś czasu. Za każdym razem jak byłam w świecie książki, to na nią spoglądałam, ale mówiłam, nie, to jeszcze nie jest ten czas. Ale ta okładka, słuchajcie, tak do mnie przemówiła. Jest na tyle wiosenna, a ja już tak pragnę wiosny, że no dzisiaj ją po prostu wzięłam. Zobaczcie w ogóle, tutaj jest taka dziewczyna siedząca na ławce. Tutaj mamy wiśnię, tutaj mamy małą księgarenkę. Wam mówię, o czym to jest. Opis też mnie urzekł. Nie wiem, czy <laughs> dobrze czytam to imię. Jejongju była wypalona fizycznie i emocjonalnie. Choć spełniała się prywatnie i zawodowo, czuła jedynie zmęczenie. Pewnego dnia w przypływie odwagi postanowiła zrealizować dawne marzenie i otworzyć kameralną księgarnię. Czy to nie jest vibe? Czy to nie jest ten klimat? Każdy w jakimś punkcie swojego życia ma takie zmęczenie materiału i najchętniej rzuciłby wszystko, wyjechał, otworzył jakąś kawiarnię albo księgarnię, po prostu się zaszył w jakimś małym miasteczku. Bardzo przemawia do mnie, słuchajcie, ten klimat i chcę to przeczytać. I mam tutaj jeszcze dwie książki Ali Hazelwood, które jeszcze nie czytałam, które bardzo chcę przeczytać, bo bardzo lubię pióro tej pisarki, jeżeli chodzi o romanse. I mamy tutaj, z tego co się orientuję, chyba taką świeżynkę. Szachmat, wam mówię, kiedy ona była wydana. 2023. To nie jest taka świeża książka, już ma prawie 2 lata. Ale chyba w Polsce pojawiły się niedawno, bo widzę, że polskie wydanie ma datę 2024. Także mamy tutaj szachmat. Kiedy nie grałaś w szachy od lat i postanawiasz wziąć udział w turnieju, zupełnie niespodziewanie udaje Ci się wygrać z mistrzem świata. Wow! Ten mistrz bliżej nieznanych powodów dąży do rewanżu. Już czuję, że będzie tutaj enemies to lovers. Po tym jak 4 lata wcześniej szachy doprowadziły jej rodzinę niemal do rozpadu, Mallory twierdzi, że skończyła z grą. Teraz skupia się na mamie, siostrach i pracy, aż przychodzi dzień, kiedy zgadza się po raz ostatni wziąć udział w rozgrywkach i koncertowo pokonuje słynnego Nolana. Przegrana mistrza z nikomu nieznaną szachistką jest szokiem, a sam Nolan uparcie domaga się rewanżu. Najrozsądniej byłoby nie mierzyć się z nim ponownie i nie narażać na ewentualne zbłaźnienie. Wygrana otwiera Mallory drogę do zarabiania na grze w szachy, a dziewczyna potrzebuje pieniędzy. Mamy tutaj Enemies to Lovers, mamy jak zwykle w książkach Ali jakiś motyw naukowy, w tym wypadku mamy tutaj grę w szachy. Bardzo jestem ciekawa. Ostatnia książka, Love on the Brain. Tutaj też wydaje mi się, że romans jest osadzony w środowisku akademickim, już Wam mówię. Kiedy wróg staje się sprzymierzeńcem, a może kimś więcej. Bee żyje według jednej prostej zasady. Rób to, co w danej sytuacji zrobiłaby Maria Curie. Gdyby NASA zaproponowała Marii posadę menadżerki w projekcie neuroinżynieryjnym, zaakceptowałaby ją z wdzięcznością. To w końcu spełnienie marzeń. Pierwsza wielka fizyczka świata nie miała jednak nigdy do czynienia z Lewim, a to właśnie z nim musiałaby dzielić obowiązki szefowej. Lewi jest przystojny, jedyny i niepowtarzalny. Ale przecież to właśnie on, wredny dupek, na studiach doktoranckich dał Bee do zrozumienia, że jej nie cierpi. Znowu Enemies to Lovers. Dwoje arcywrogów ma zarządzać wspólnym projektem?
To się nie może udać. Też mamy tutaj wątek naukowy, para, która się z pozoru nie cierpi, będzie pracować przy jednym projekcie i wyczuwam, że tutaj też się zadzieje romans. Te książki nie są jakieś grube. Myślę, że to będą też fajne pozycje na jakiś zastój czytelniczy. Ja zasiadam teraz do More Than Words. Skończę ją sobie i może jak skończę, to się jeszcze do Was odezwę. Mam miętkę, jestem w łóżeczku. Mamy sobotę wieczór. Jest idealnie. Skończyłam po przeczytaniu troszeczkę, myślę, że o te pół gwiazdki podniosę ocenę na Goodreads, także myślę, że dam jej 3,5 gwiazdki na 5. Rzeczywiście na końcu jest trochę wyjaśnione, skąd charakter głównego bohatera wynika. Wciąż dla mnie dużo red flagów. Wydaje mi się, że człowiek, który jest tutaj przedstawiony, charakter, ta główna postać męska, czyli Cullen, po prostu powinien najpierw popracować nad sobą, zanim uwikła się w jakąś poważniejszą relację. Kolejny romans Mii Sheridan za mną. Była to naprawdę przyjemna lektura, fajnie się ją czytało, szybko, dużo uczuć, dużo wzruszeń. Jak najbardziej możecie po nią sięgnąć. A na dzisiaj ja, słuchajcie, już chyba skończę. Widzimy się jutro. Dobra, moi drodzy, jestem na czwartym rozdziale książki Rzeka Zaklęta. Już zaczyna się dziać. Jack, tak jak mówiłam, wrócił na wyspę, spotyka się ze swoją odwieczną Nemezis, która okazuje się, że to ona wezwała go na wyspę, potrzebuje jego umiejętności. Jack się szkolił na barda. 10 lat był poza kontynentem, żeby szkolić się na tego barda. Wraca na wyspę i okazuje się, że list napisała Adaira. Na wyspie zaczynają znikać małe dziewczynki. Adaira chce je odnaleźć. Poprzez właśnie Jacka, poprzez jego umiejętności grania na harfie, chce się dowiedzieć od duchów wyspy, gdzie te dziewczynki są. Bardzo ciekawie się zaczyna. Jestem na stronie 64 i zabieram, słuchajcie, książkę na siłownię. Ja chyba dzisiaj, Kamenek, robię nogi, a ty?
Nie wiem dokładnie, co chcę zrobić.
Nie wiesz, no to się dowiemy na miejscu, ale może siądę sobie na 15 minut jeszcze na rowerek. Zawsze książkę lubię mieć w zanadrzu, także pakuję się. I bardzo w ogóle lubię pióro tej pisarki, Rebecca Ross. Wydaje mi się, że ona jest świeżą pisarką, że wydała niewiele książek, ale to ona też jest autorką Divine Rivals. Jej pióro po prostu mnie chwyta za serce. Ta pisarka ma też taki specyficzny język, taki właśnie bardzo baśniowy i dzięki temu językowi ja jestem w stanie sobie szybko wyobrazić, jak wszystko wygląda. Chociaż nie jestem najlepsza w wyobrażaniu sobie, nie wiem, twarzy czy miejsc. Dzięki temu, że ona tak wszystko szczegółowo i ładnie opisuje, to jestem w stanie. Także pakuję książkę, mamy niedzielę.
Kawka już jest wypita. Trzeba, słuchajcie, działać dalej. Dzień dobry kochani, witam się z Wami już we wtorek. Wczoraj miałam taki zabiegany dzień, byłam u fryzjera. Nie wiem, czy tutaj na kamerze widać różnicę, ale dodałam sobie troszkę jaśniejszych pasemek i czuję się od razu, słuchajcie, tak bardziej jakoś wiosennie, odświeżona. Przychodzę do Was z update'em. Jeśli chodzi o Rzekę Zaklętą Rebeki Ross, to słuchajcie, jestem na 135 stronie i czytam sobie tą książkę po trochu i wsiąknęłam w tą historię. To jest taka pisarka, której pisanina mi odpowiada. Jestem tutaj, słuchajcie, na etapie, jak Jack zastanawia się, czy zostać bardem, o co prosi go Adaira, ale tworzenie jakichś takich bardziej kreatywnych rzeczy, muzyki jest okupione tym, że oddaje się też własne zdrowie. Na razie jeszcze nie jest wyjaśniona, słuchajcie, zagadka zaginionych dziewczynek, ale znika jeszcze jedna dziewczynka. Jestem ciekawa, jak to się rozwiąże. Przedwczoraj sięgnęłam sobie jeszcze po tą książkę. Rzeczy, których nie dokończyliśmy. Rebecca Yarros. Tą autorkę możecie kojarzyć z Fourth Winga i to jest książka obyczajowa, która zbiera naprawdę genialne opinie. Leżała, słuchajcie, u mnie na TBR-ze już chyba od jesieni. No i rzeczywiście przysiadłam się do niej, czytałam ją też wczoraj u fryzjera. Jestem na 79 stronie. Mamy tutaj, słuchajcie, Georgię Stanton, której zmarła babcia, była pisarką i wydawała bestsellery. Zostawiła po sobie jeden maszynopis, który nie został dokończony. Matka Georgii wietrzy okazję i chce sprzedać ten maszynopis wydawnictwu. Podszywa się pod Georgię Scarlett, bo tak nazywa się babka. Zapisała wszystkie prawa autorskie Georgii, jedynie ona może decydować. No i ona, słuchajcie, decyduje, żeby dokończeniem tej książki zajął się Noah Harrison, pisarz średnio ambitnych romansów, które jednak są bestsellerami. Poznajemy Georgię. Georgia wraca do swojego rodzinnego miasteczka, będzie się zajmować wydawaniem tej książki razem z tym Noah. Chce mieć nad tym pełną kontrolę. Jestem już w tym momencie, że poznajemy też powoli historię Scarlett z czasów, już Wam mówię w jakich, no z czasów wojennych, 1940 rok. Będziemy poznawać historię babki i historię wnuczki. Ciekawa jestem, Georgia jest po rozwodzie, także nie w głowie jej romanse, ale już czuję, że coś tam między nią a tym Noah będzie się kroić. Więcej Wam dopowiem, jak się dosiądę do tej książki. Dzisiaj muszę też obskoczyć Rossmanna, skoczę na kawę do mamy. W Rossmannie w ogóle chciałam zajrzeć na półkę z herbatkami, więc myślę, że jeżeli coś upoluję, to Wam pokażę. Kurde, będziemy musieli, słuchajcie, kupić nowy odkurzacz, bo padł nam ten bezprzewodowy. Ja już sobie nie wyobrażam życia bez bezprzewodowego odkurzacza, także jeżeli macie jakieś polecenia, to czekam na Was w komentarzach.
No dobra, kochani, przychodzę do Was z update'em. Tak jak widzieliście, zahaczyłam dzisiaj też o Empik i już, słuchajcie, wyszedł Onyx Storm. I chodzi mi ta książka po głowie. Przeczytałam Fourth Wing, przeczytałam Iron Flame. Co prawda Iron Flame nie podobał mi się tak bardzo jak pierwsza część, ale pierwsza część dostała ode mnie 5 gwiazdek. To w ogóle była pierwsza książka fantasy, z którą ja miałam do czynienia po naprawdę długim czasie. Myślę o tej książce. A tymczasem, słuchajcie, wróciłam do domu i jest już późno. No jeszcze zrobiłam pranie, zjadłam kolację, trochę posprzątałam. Mamy 8:30 i ja dopiero zasiadam dzisiaj do czytania i zastanawiam się, którą książkę mam chwycić i chyba pójdę w Rzekę Zaklętą, bo jestem ciekawa, co tam dalej będzie się działo. I mam oczywiście swoją herbatę, pokrzywę chyba. Miałam Wam dać znać, jeśli kupię jakieś herbatki i kupiłam. Zwykły rumianek, to jest z Herbapolu, ale jeszcze był taki rumianek, słuchajcie, z limonką i z ananasem w Rossmanku. A ten zwykły była promka dzisiaj. A ten już próbowałyśmy z mamą, jak u niej byłam i jest zacny. Ja ostatnio mam wielką fazę na ziółka, tak jak pewnie już zauważyliście. W moim repertuarze teraz są głównie rumianek, pokrzywa i mięta. Dzień dobry, kochani, mamy czwartek. Te dni mi w tym tygodniu tak lecą jak szalone. Mało mam czasu i ochoty, żeby czytać. I dzisiaj jest taki pierwszy dzień od dawna, gdzie ja czuję, że sobie usiądę. Dzisiaj, słuchajcie, mamy czwartek, ale nie byle jaki czwartek, bo jest to tłusty czwartek. Mama już do mnie dzwoniła, że nakupiła pączków i zmierza w moim kierunku, ale zanim ona do mnie wpadnie, to jeszcze mam chwilkę, więc zrobię sobie jakąś herbatę, a potem wam jeszcze pokażę, co tam mama przyniosła ze sobą.
No dobra, słuchajcie, spróbowałyśmy 4 pączków i na razie <laughs> finito. Kroiłyśmy, słuchajcie, na 3, ale pistacjowy był taki dobry, że zjadłam połowę pistacjowego.
Słony karmel też był pyszny.
Słony karmel dobry, porzeczka trochę zakwaśna. I co tam jeszcze było? I róża też była bardzo dobra.
Bardzo, no.
Dobra, kochani, właśnie skończyłam czytać Rzekę Zaklętą. Przysiadłam na dobre 150 stron. W końcu, słuchajcie, przyszedł do mnie ten dzień, że rzeczywiście miałam ochotę posiedzieć przy książce, żeby nic mnie nie rozpraszało. No i muszę wam powiedzieć, że to jest przepiękna, magiczna historia. Nie będę wam spoilerować, ale jest tutaj miłość, jest tutaj wrogość dwóch klanów, jest tutaj zmieszana krew, jest tajemnica, która na końcu zostaje ujawniona, która zaskakuje chyba tak naprawdę wszystkich. Na okładce, słuchajcie, możecie zobaczyć dziewczynę, wokół której sypią się czerwone płatki. Te płatki to są płatki rośliny imieniem Orena. Rośliny są magiczne. Dużo tutaj właśnie jest zielarstwa. Jeżeli chcecie wejść w taki magiczny klimat, bardzo polecam. Właśnie sobie przejrzałam, jak wyglądał u mnie pod kątem czytelniczym luty i muszę Wam powiedzieć, że w lutym udało mi się pobić swój własny rekord, bo przeczytałam 11 książek. Jeszcze chyba nigdy w swojej <laughs> karierze tylu książek w jednym miesiącu nie przeczytałam. Jest to naprawdę dużo. A tak mi się wydawało, że ostatnio, słuchajcie, w ogóle nie sięgałam po te książki. A tutaj się okazuje, że jednak trochę ich było. W tym miałam 2 audiobooki, które mi chyba właśnie tak podbiły te statystyki, no ale też w tym miesiącu więcej wychodziłam na spacery i brałam właśnie ze sobą słuchawki. Muszę sobie zaktualizować dziennik właśnie jeśli chodzi o luty, rozpisać wszystkie książki, które przeczytałam, ustalić sobie jakiś TBR na marzec, przejrzeć, jak mi się udało zrealizować TBR na luty, ale to już myślę, kochani, że zrobimy sobie w kolejnym filmie, także koniecznie pamiętajcie, żeby zasubskrybować, żeby nie przegapić kolejnych filmów z tematyką czytelniczą. Zostawiajcie też kciuki, bo przez kciuki ja widzę, że Wy tutaj jesteście. No to co, kochani, do następnego, buziaczki, pa pa!